Witajcie kochani. Mamy ostatni dzień października, 31, 2020. Jest 17, idę z Reksiem na wieczorny spacer. Kiepska jakość, nagrywam Nokią. Nie o to chodzi, chodzi o to, tu jestem na sąsiedniej ulicy, tu jest oświetlenie. Natomiast my przyszliśmy stamtąd, ciemność, całkowita ciemność na mojej ulicy. Ani wójt, ani rada gminy, ani zebranie nawet wiejskie. Nikt nie chce przegłosować, przeforsować, żeby tu światła były, więc mogę śmiało powiedzieć, że mieszkam w Ciemnogrodzie, więc mam poglądy też jak mieszkaniec Ciemnogrodu i one będą przedstawione w tym odcinku. Na wstępie dziękuję tym, którzy, prawda, przyłożyli się też do zbiórki dla Marcina. Bo moim zdaniem to cechuje człowieczeństwo, że pomagamy słabszym, potrzebującym w biedzie, a nie to, że ich eliminujemy jako naszą konkurencję. I tyle w zasadzie jest w tym filmiku, w tym odcinku takich spraw ogólnych dla wszystkich. Dalej będą moje poglądy przedstawiane z grubej rury, z Ciemnogrodu, ze średniowiecza, więc dzieciom i osobom wrażliwym, słabym, niedojrzałym emocjonalnie, psychicznie. Dziękuję, rozłączcie się, przejdźcie na jakieś inne filmiki, pooglądać sobie coś fajnego. Tu będziemy przedstawiać konkretne sprawy. No, tu proszę bardzo, tu jest Reksio. Reksio należy do gatunku pies domowy. I słuchajcie, powiedzcie mi, drogie tam panie protestujące, panowie protestujący i wszyscy moi kochani, czy słyszeliście, żeby jakaś suka czy kocica przyszła do weterynarza i powiedziała, że prosi o aborcję? No sterylizuje się, żeby nie było ich zbyt dużo i może to też jest rozwiązanie dla tych rozwiązłych dziewcząt i chłopców, żeby się wysterylizowali. Dziewczyny macice, chłopcy sobie niech jajka utną i wtedy niech się tam seksują już bez konsekwencji. Jeśli nie są dojrzali, odpowiedzialni za to, co robią, to może to jest lepsze rozwiązanie. No. Też trochę różnimy się od świata zwierząt, no bo przychodzi wiosna, Reksio czuje zew natury, <laughs> macha ogonem, tak jakby wiedział, o czym mówi. Tak, ucieka, szuka tam suk do wiadomo do czego, do rozmnażania.
Tak, stąd może nawet stare przysłowie polskie, że nieraz tam chłopcy mówią, że chce mi się ruchać jak psu, no. No może i tak, no. Koty się marcują, tak. Tu ewolucja, czy tam Pan Bóg, jak na to patrzy, czy wierzący, czy niewierzący, no na nas usprawniła jako gatunek, bo czy to zwierzęta, ssaki w szczególności, mają tam raz w roku, góra dwa razy w roku okres rozrodczy. To nas jako gatunek uszczęśliwiono i tam kobiety mają cykl tam miesięczny i się mogą tam co miesiąc praktycznie rozmnażać. Tak? A przy tej kopulacji się wydzielają te endorfiny szczęścia i tak się wszystkim to podoba, tak. No i się za to biorą, tak. Tylko że po to albo Pan Bóg wymyślił to, albo natura, żeby podtrzymać gatunek, a nie tylko żeby sobie przyjemność zadawać. I tak widzę to w tym kontekście. Natomiast chciałem pogratulować wszystkim osobom tym, które biorą ten udział w protestach. Szczerze pogratulować doboru symbolu tej akcji, czyli tego czerwonego pioruna, bo to jest genialna sprawa. No lepiej nie mogliście wpaść, bo to od razu wskazuje, kto jest waszym idolem historycznym, czyje poglądy i pomysły na świat, w tym na społeczeństwo, realizujecie, reprezentujecie sobą. Przypomnijmy, że pojedynczy piorun to był symbol Hitlerjugend, czyli młodzieży tam niemieckiej między pierwszą a drugą i do upadku w zasadzie trzeciej Rzeszy, która dobrowolnie się zgłaszała, żeby wspierać wodza Führera, szefa partii NSDAP, Nationale Sozialistische Deutsche Arbeiterinnen Partei, tak, Narodowo-Socjalistycznej Partii Pracujących Niemców. A dorośli, którzy się na ochotnika zgłaszali, żeby wspierać Führera, no to się zgłaszali do organizacji SS, tam Szturm, coś tam Geschice, sztafetę, czyli sztafety szturmowe. Stąd SS i symbol dwa pioruny. No i oni też uważali i oni zasłynęli tym, że ileś tam milionów wymordowali Żydów, Polaków, Romów, Rosjan, a nawet i swoich tam rodaków, jak się im tam sprzeciwiali. Też uważali, że jesteśmy pod ludźmi, oni są tylko stworzeni do życia na tej planecie, a my tylko zabieramy im powietrze i tlen. Tak samo wy, drogie panie, drodzy panowie, spod znaku czerwonego pioruna, też uważacie, że wasze dzieci zagrażają wam i temu światu, więc trzeba je wymordować. Gratuluję. To nawet w świecie zwierząt, tam jak się eliminują, to cudze potomstwo niewłasne. A tu człowiek niby istota mądrzejsza, nadrzędna, homo sapiens, człowiek rozumny, Tak, morduje własne dzieci. No, ja bym poszedł na waszym miejscu dalej, tam jak wasz idol, tam profesor Singer, twórca tam nowoczesnej etyki neoliberalnej i filozofii. On twierdzi, że do 2 lat można mordować dzieci, bo jeszcze nie mają świadomości, że są ludźmi i tam niewielkiej krzywdy im się nie robi. Tak, no to jaka to różnica? 10, 12 tygodni, dzień przed porodem, a może dzień po porodzie, a może rok, a może dwa. No. A może pójdźmy dalej, tam wszystkich, co tam nam przeszkadzają, niewygodnych, tak jak jest tam w niektórych krajach, już nie będę wymieniał, gdzie jest tam eutanazja na życzenie rodziny. Najpierw się podaje człowieka do sądu, że on <laughs> nie jest w stanie samodzielnie tam podejmować decyzji. Potem druga prośba, eutanazję takiego członka rodziny. I no to rodzina na szczęście może, ale to rozszerzmy, to tam będziemy. Tam każdy każdego niech wyaborcjonuje z tego świata, wyeutanazjuje. Tak, będzie więcej przestrzeń życiowa, Lebensraum będzie tak jak SS chciało, Himmler, Hitler. No i tu wam powiem jeszcze, że jak już tak naśladujecie SS-manów, to oni sobie tatuowali te swoje tam dwa pioruny na ogół tam pod pachą, nieraz tam gdzieś tam na nogach, żeby się rozpoznawać w razie gdyby. Ruskim to bardzo pomogło, jak ich brali do niewoli, bo rozbierali ich, znajdowali taki znak, to ustawiali pod drzewem, pod płotem, pepesze przeładowali, trach i po osądzeniu takiego zwolennika Führera i jego narodowo-socjalistycznych poglądów, tak? No to być może do tego dojdzie, że i tu będą takie rozwiązania, czego wam nie życzę. Ja tylko daję wam do przemyślenia taki temat, że gdyby wasze matki i ojcowie w stosownym czasie, jak was tam poczęli, mieli takie poglądy jak wy, a wtedy jeszcze na ogół była ta ustawa o dobrowolnej tam aborcji na życzenie, z wami tak by się obeszli, to byście teraz nie chodzili i tego nie krzyczeli, tego się nie domagali. No ale okej, no. Oni nie mogli, nie mieli takich skrupułów, mieli tych skrupułów, wy nie macie, proszę bardzo, żyjecie, aborcjonujcie swoje dzieci, przyjdźcie potem do mamy, do taty, powiecie, mamo, tato, byłbyś dziadkiem, ale moje wspaniałe, fantastyczne, neoliberalne poglądy faszystowsko tam lewicowe doprowadziły do tego, że już tam którąś aborcję odbyła, no więc nie będziecie, no. Fantastycznie, tak? No. I ogólnie to wielki larum się podniosło, że ta ustawa jest, ona tam ma 3 wyjątki. Jak płód, prawda, zagraża życiu matki, to wybieramy, matka żyje, dziecko nie, no to dajmy szansę już tej matce, tak? Z czynu nielegalnego, no to jest też z gwałtu, no to jest zrozumiałe, no tam nikt, chociaż gwałcicieli to też, ja bym ich kastrował raz na dobre i byłby spokój, tak? Już pomijam to, że burdele bym zrobił państwowe i wtedy chłopcy młodzi i tak dalej, i różni tam wykolejeńcy tam Przyszliby, zaspokoiliby swoje potrzeby, a jeszcze państwo by dorobiło, a tak to zabawa w ciuciu babkę. No i czyn zabroniony drugi to jest kazirodztwo. No chociaż tutaj się dziwię, bo wasz idol, nasz krajowy profesor Hartman z Krakowa, tak? Neoliberalny ateista pochodzenia wiadomo jakiego. On twierdzi, że powinny być dopuszczone, no przecież jak się dwoje dorosłych ludzi tam zakochało w sobie, to nieważne czy brat, czy siostra, tak? No to z jednej strony chcielibyście się chodzić w kazirodcze związki, z drugiej strony chcielibyście ten, no to już zrozumiałem, bo tutaj no to genetycznie to mogą być duże obciążenia. To już wiemy, no. No i trzecia tam, jeżeli są jakieś tam przesłanki, że płód będzie tam, prawda, zdeformowany i tak dalej, no. To umówmy się, no nie będzie miał głowy, mózgu, no to i tak umrze, no ewentualnie to takie bym jakieś ciężkie deformacje brał pod uwagę. Natomiast trisomię 21 czy 18, a nazywane zespołem Downa, tak, bo pan Down to odkrył, nazwał to mongolizm, Mongolowie się sprzeciwili w 60. latach i jest teraz tylko zespół Downa. Ale poprawna nazwa, tam jak ktoś chodzi do szkoły, uczy się trochę i tak dalej, to powinien mówić, że to trisomia, a nie żaden zespół Downa. No to są kraje nowoczesne, Dania, Islandia, tam inne dążą, że tam już od wielu lat nie mają problemu, bo właśnie wszystkich takich odsyłają, zanim się narodzą, tak? No ja osobiście tam miałem i kolegów, i koleżanki z zespołem Downa, i z Heine Medinę, i osobiście sobie nie wyobrażam tego, że mieliby nie żyć wśród nas i nie funkcjonować, no. No ale to każdy ma swoją mądrość, swój pogląd. No, tu jeszcze raz powiem, chcecie, to się aborcjonujcie nawzajem tam. Może z drugiej strony, jak mają takie mądre dzieci, jak wy się rodzić, to może lepiej, żeby się nie rodziły. No. A jeszcze może mądrzejsze będą w negatywnym znaczeniu. No nic, idziemy z Reksiem dalej. Ostatnia część pogadanki mojej. Doszliśmy z Reksiem do cmentarza. Widać, o, lampki się palą, jeszcze zapalone wczoraj. I tu z tego miejsca jako katolik chciałem podziękować. Dziękuję panie premierze Morawiecki, panie wicepremierze Kaczyński za to, żeście zamknęli nam cmentarze na te święta, które obchodzimy tam od 1000 lat już tego dnia konkretnego, bo się boicie, że ktoś przyjdzie, zapali świeczkę, pomodli się i wróci do domu. I tu pewnie będziecie wystawiać policję, straże i karać mandatami, jakby ktoś wszedł i próbował jednak położyć wieniec lub zapalić świeczkę. Ale to, że tłumy tysięczne tam degeneratów, wariatów i innych tam frustratów biegają wam po miastach, roznoszą wirusa, tak? To boicie się, tak? Panie ministrze Kamiński, gdzie jest policja? Jakbyście tam każdemu tam dali tam mandat po kilkaset złotych, a jak łamie kwarantannę po te 30 tysięcy do zapłacenia, to może by się i te strajki zakończyły z dnia na dzień. No ale wy się boicie, no. Łatwiej uderzać katolików, tak jak Tak, islamiści. Czego nie pójdą na LGBT, tylko najłatwiej tam we Francji pójść z maczetą babci modlącej się łatwiej głowę obciąć, nie? Niż tam na wariatów z Antify iść. No. A tu jeszcze na koniec tam do tych kobiet, tam, które tam te maseczki z tą literą S. To jak ci esesmani też sobie wytatuujcie na czole, na twarzy, na dupie, na cyckach, wszędzie, żeby było widać z daleka, z kim się ma do czynienia, jak uważacie, że to są najmądrzejsze poglądy na świecie i tak dalej. No. Panom też tam, no jak tam są, no to co na kindybale wszędzie tam. No, oni się tam szli do końca, wierzyli w Führera, jego mądrość. Wy też wytatuujcie, żeby było wiadomo. No. Także wiem, że pogadanka jest taka, jaka jest. Pogląd mój jest taki, jaki jest. Jestem nie z tego świata, z ciemnogrodu. Nie rozumiem tego wszystkiego. No nie wiem, jak ktoś się zgadza z moimi poglądami, niech daje lajka, ktoś się nie zgadza, niech daje łapę w dół, naprawdę wisi mi to. Takie mam poglądy. Już raczej ich nie zmienię, bo chociaż tam za młodu tam chodziłem w skórach, włosy zapuszczałem, tam jeździłem po Jarocinach innych tam. No, w liceum byłem wojskowym, to jeszcze komunistyczne było, tam też tam dziadki opowiadali, jak z ruskimi pomagali Wietnamcom Saigon zdobywać i tak dalej. No a pomimo tego, no, tam jakiś frustrat rzuca jakieś tam szkła na cmentarz, no. No nic, będziemy z Reksiem wracać do domu, do naszego ciemnogrodu. A, jeszcze takie mam pytanie na koniec do tych kobiet, które już dokonały aborcji. Bo jutro święto zmarłych. Czy wy się modlicie za te płody, za te wasze dzieci? Czy tak uważacie, że tam, no. I też tam, jak tam no, różne tam panie, tam małżeństwa nawet tak, że tam jedno dziecko tak, drugie, trzecie to już nie bardzo, bo ten... To trzeba mieć farta, żeby być pierwszym w kolejce, no. Jak to jest tam, no, bo niektórzy tam, co protestują, roty śpiewają Marii Konopnickiej, tak nam dopomóż Bóg, tak? No nie wiem, w 10 przykazaniach nie zabijaj, no jacy z was są chrześcijanie, katolicy, czy tam jacyś inni tam. No. No nic, z tą refleksją zostawiam was. I tak wszyscy poumieramy, tak, no ale lepiej by było umierać z przyczyn naturalnych, czy nawet od ciężkich chorób, a nie od głupoty tam swoich rodziców czy krewnych. Dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie. Wracam do mojego domu, do Ciemnogrodu.